Pana kandydat wygrał?
Tak.
Aha.
dziewięćdziesiąt cztery i sześćdziesiąt sześć procent.
Czyli wszyscy, wszyscy mieszkańcy.
No prawie, no.
Aha, aha.
No.
Czyli y, Godziszów murem za Nawrockim.
Za Nawrockim, owszem. Dlatego, że jest wiarygodny. Nie zmienia poglądów, tylko od rana do wieczora jest jednakowo. Właśnie, o to chodzi.
A tam mówili o nim, że jakieś tam przekręty robił.
Nie słyszałem o żadnych przekrętach. Tam to, to mieszkanie, to to ma, mało ważne.
Aha.
Tak, tam było jakieś to małe, to jakieś kawalerka, słyszałem tam w telewizji, ja tam nie jestem politykiem, no ale to, to nie, nie było to nic dziwnego.
Czyli jest pan zadowolony.
Zadowolony, tak, bardzo.
Sąsiedzi też głosowali?
Tak,
Aha. Czyli co, teraz w Polsce będzie lepiej?
tak, tak czuję. Będzie jakaś normalność może.
Jestem zadowolona z wyborów, bo to jest, my jesteśmy katolicy i idziemy za tym, żeby no to, co Trzaskowski obiecał, to my nie chcemy. Nawrockiego. I wszyscy w domu tak samo.
Aha.
No.
No bo tutaj w Godziszowie to prawie sto procent ludzi głosowało na Nawrockiego.
pięć procent chyba tylko na...
Mhm.
No. Jesteśmy zadowoleni.
Rząd nie dał mu ani grosika, tylko piwo stawiał ludziom, piwo stawiał gościom, bo myślał, że wygra, a za piwo to nie wygrasz.
Większość tutaj mieszkańców głosowała na pana y, Nawrockiego.
Nawrockiego tylko, tylko.
Mhm. Aha, aha, aha.
Także wszystko jest, powinno być w porządku.
Mhm.
Bo tak to może jeszcze rozbiór Polski by był. A tak to może nie będzie. Przeważnie tu wschód.
Czyli zadowoleni państwo jesteście.
Tak, bardzo z kim się nie zgadzać, to dobrze, że Nawrocki wygrał.
Na kogo pani głosowała?
No na Karola Nawrockiego.
Aha. A dlaczego?
No bo to jest po prostu katolicki ten prezydent, wierny po prostu tak ludzkości, że jest za tym, że dzieci nie zabijać, po prostu, jak to powiedzieć, no nie będzie krzyżów ściągał z kościoła, czy tam na przykład nie z kościoła, tylko z miejsc takich publicznych. A Nawrocki to był za naszą wiarą na przykład. No i dla mnie jest bardzo dobrze. Jestem zadowolona i dzięki Bogu.
Jestem bardzo zadowolona z wyników wyborów.
Mhm. N- Na kogo pani głosowała?
Oczywiście na Karola Nawrockiego.
Mhm. To pani kandydat?
Tak.
A czemu?
Bo jest kandydatem, który ma poglądy zbieżne z moimi.
Mhm.
I powinien zrealizować to, co obiecał tutaj, na naszym terenie.
Aha. Aha. Yy, zarzuty różne w kampanii padały. Nie przekon... Nie, nie.
E, powiem tak, szczerze te zarzuty to są z palca wyssane. Słyszałam kampanię wiele już, co tutaj były. No takiej brudnej jak tej to nigdzie nie było.
Mhm.
Tutaj na naszym terenie. Zresztą nasz teren i tak popiera kandydatów, zresztą tak powiem, prawicowych.